Cześć. Przed Wami różnica pokoleń w jednym kadrze. W akwarium, przynajmniej u mnie w akwarium, dość częsty widok. Akurat teraz tak e, uchwyciłem to na kamerze, e, ale widać różnicę między nimi. E, I widać, że to nie są ryby agresywne, nie interesuje ich mniejszy osobnik tego samego gatunku. A nawet można zaobserwować takie ciekawe zjawisko, o właśnie teraz on się no, przykleił do niego, do tego większego. To są Ancistrusy L sto czterdzieści cztery, jeden i drugi. I yy, lubi sobie tak po prostu na nim tam posiedzieć. On go tak wygląda, jakby jadł, pewnie jakiś tam śluz, pewnie jakąś taką warstwę tam z niego yy, zjada, coś tam sobie znajduje ten maluch, ale nie robi to wrażenia na, na tym samcu. Żyją w absolutnej zgodzie i wygląda to tak <laughs> moim zdaniem dosyć, dosyć fajnie. Widać tą, tą różnicę wielkości, różnicę pokoleń. No i daje obraz, co to z tego dalej wyrasta, gdzie na początku jest takie, takie malutkie coś, nie? Dobra, tu macie, mamy nadwódkę. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa odmiana akurat tej nadwódki, ale to popularna, łatwa roślina, ale mam ich tutaj kilka. Jedna postanowiła wyjść z akwarium. Na siłę gdzieś z boku, obok szyby zaczęła się przeciskać, że ona musi wyjść. Tylko ta jedna, żadne pozostałe, tylko ta jedna. Pozostałe, jak widzicie, są zanurzone, mają zupełnie inne liście, ładne są. Nawet tu bym powiedział trochę prześwietlone, bo ta lampa jest za nisko nad akwarium, ona będzie wisieć, ale na razie jeszcze no, stoi na akwarium. Ale ta jedna postanowiła wyjść i tak naprawdę, o widzicie tutaj, no, nikt więcej nie wychodzi z tego akwarium, tylko, tylko ta jedna nadwódka postanowiła wyjść. Ona straciła tak naprawdę wszystkie liście. Zobaczcie, że one są takie podeschnięte, takie po wyjęciu z wody. Wypuszcza, te liście żyją, wypuszcza nowe, dam jej wolną rękę, niech sobie żyje, niech sobie wychodzi z tego akwarium, zobaczymy co będzie, lampa pójdzie wyżej, to ją doświetlę też lepiej. No a tutaj jest widok taki ogólny na akwarium i mój plan dotyczący tego, że ja te nowe korzenie tutaj zanurzę, wymoczę w tym akwarium, zanim dam je do nowego, jak najbardziej wygląda na to, że się sprawdza, bo Zauważyłem, że przy podmiankach woda jest mniej żółta. Nadal jest oczywiście, bo to są dwa spore kawałki drewna, ale ta woda na, na początku, jak włożyłem te korzenie, no była zdecydowanie herbaciana. Teraz jest lekko żółtawa, ale naprawdę taka słomkowa, czyli te korzenie yy, no, ulegają wypłukaniu, czyli ten plan się sprawdza. Mam nadzieję, że w nowym akwarium będą barwiły już znacznie mniej, chociaż ogólnie nie przeszkadza mi to, że woda ma taki żółtawy, słomkowy kolor. Ja nawet przecież często też wrzucam, jak wiecie, liście dębu, liście orzecha włoskiego, liście buku do buka czy buku? No nie wiem, buczyny. Wrzucam liście, więc ten kolor żółtawy taki jak najbardziej mi nie przeszkadza, wszystko jest ok. Natomiast te no, barwiły dość mocno, dość wyraźnie. Teraz jest to już co najmniej pięćdziesiąt procent mniej. Ta woda jest, zaczyna być normalna, tylko lekko żółtawa. I tak naprawdę nie wiem, czy to jest sprawka obu korzeni, czy tylko tego po lewej, bo ten po lewej to jest przyniesiony z, la z, z lasu. No to jest korzeń z lasu, ale to jest korzeń jabłoni. Pierwszy raz tak zanurzony, powiedzmy, w wodzie, natomiast ten po prawej to jest korzeń, którego wyrzuciło morze. Nie wiem, jak długo leżał w wodzie, nie wiem, jak, z jakiego drewna jest, także myślę, że on może aż tak bardzo nie barwić. No niestety tutaj nie sprawdzę tego, który, który korzeń jest sprawcą tego barwienia wody. No ale jest mi to tak naprawdę bez różnicy. Jeden i drugi ma się wypłukać. Jeden ma się wypłukać, powiedzmy, ewentualnie, nie wiem, z nadmiaru soli, czy, czy z nadmiaru jakichś tam innych substancji, które, którymi mógł nasiągnąć w morzu, na przykład ropą naftową albo, nie wiem, jakimiś tam gazami bojowymi, bo wiecie, że Bałtyk kryje w sobie sporo takie, takiego rodzaju pamiątek po, dru- po drugiej wojnie światowej. Natomiast plan idzie, plan jest realizowany, wszystko idzie w dobrym kierunku, ta woda zaczyna być normalna. I tak naprawdę przecież o to chodziło. No to akwarium teraz, to akwarium, jak już wiem, że ono no, idzie do likwidacji, yy, wykorzystuję jako pewnego rodzaju może nie tyle pole doświadczalne, co, co właśnie taki zbiornik, zamiast włożyć te korzenie na przykład do beczki, bo niektórzy mają takie możliwości, no ja niestety nie mam, nie mam beczki, yy, no to włożyłem je tutaj do tego akwarium po to właśnie, żeby, żeby miały czas, żeby się wypłukać. Tak samo rośliny, nie rośliny, które są tam do nich doklejone, no też mają czas, żeby się zaaklimatyzować, żeby ruszyć w tym akwarium i w nowym zacząć już od razu rosnąć, ponieważ parametry wody będą praktycznie takie same. Tamto akwarium też będzie na wodzie kranowej, więc te rośliny będą już przyzwyczajone do, do tych parametrów wody i będzie mi zwyczajnie łatwiej zapanować nad ewentualnymi glonami czy innymi niespodziankami, które się pojawią w nowym akwarium, a pojawią się na pewno. To na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, dzięki. Cześć.